Kliknę komuś tysiaka, jak ktoś znajdzie nowszą technologię za 200 zł od tej. Powiedzcie, czy po takich oprawkach bylibyście w stanie stwierdzić, że te okulary w sobie mają sztuczną inteligencję? Czy pozwalają tłumaczyć 135 języków, odpowiadają na każde pytanie i łączą się z twoim telefonem? Właśnie poszedłem po drugi, żeby wam pokazać, jak to wszystko działa. Będą działać z każdym telefonem, ja już się połączyłem przez Bluetootha. Aplikacja już jest darmowa i wystarczy powiedzieć, co chcecie. Ja na przykład powiedziałem, jestem Polakiem i chcę rozmawiać z Hiszpanem, więc tłumacz mi wszystko. Dostawałem tutaj każde tłumaczenie, a wystarczy w tej rozmowie, co już jestem, odpalić czat głosowy i powiedzieć, czy po hiszpańsku, czy po polsku, jakbym rozmawiał. Jak się nazywasz?
¿Cómo te llamas?
Gdzie mieszkasz?
¿Dónde vives?
Donde estás?
Skąd jesteś?
Doświadczenia tych okularów wam powiem, że są naprawdę dobrze wygłuszone, mają regulowaną głośność za pomocą tych bocznych ukrytych przycisków i w telefonie. Naprawdę przydają się na co dzień, bo możesz też słuchać muzyki, podcastów czy co tam chcesz. Jeżeli też byś chciał takie okulary, to zajrzyj link w profilu, tam zostawiłem linka do strony, gdzie można je kupić.